Teatr lalkowy to bardzo wdzięczny temat dla kolekcjonerów. Projekty graficzne wybitnych twórców, plakaty, zdjęcia to tylko część wartych uznania teatralnych artefaktów. Mamy rzadką okazję zaoferować wyjątkowy przedmiot. Lalkę księdza Cygana z przedstawienia Dre Romano drom w cygańską wędrówkę Włodzimierza Fełenczaka, znanego reżysera i dyrektora teatrów lalkowych i repertuarowych, kierownika literackiego tychże, scenarzysty i tłumacza. Fełenczak ukończył szkołę teatralną w Pradze. Pracował w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery do dwa tysiące siedem przede wszystkim jako reżyser, dyrektor i kierownik artystyczny najważniejszych polskich teatrów lalkowych: Białostockiego Teatru Lalek, Teatru Lalki i Aktora imienia Andersena w Lublinie, Opolskiego Teatru Lalki i Aktora, Teatru Lalki w Warszawie, a także jako wykładowca wydziałów lalkarskich Państwowych Wyższych Szkół Teatralnych w Krakowie i Warszawie. Jedną z ponad stu inscenizacji teatralnych Fełenczaka był wspomniany utwór Dre Romano drom w cygańską wędrówkę, wystawiony w Opolskim Teatrze Lalki i Aktora ze scenografią Tadeusza Hołówko i w opracowaniu muzycznym Stanisława Nakielskiego. Ta cygańska baśń opowiada o przygodach bohatera, który odbywa magiczną podróż, by poślubić ukochaną. Prace nad przedstawieniem poprzedziły gruntowne przygotowania, w wyniku których spektakl oparto na bogatym materiale etnograficznym, zwłaszcza na oryginalnej muzyce i romskich pieśniach, które zostały przez Nakielskiego zaaranżowane na potrzeby spektaklu i były wykonywane w języku polskiej Romy. Spektakl spotkał się z bardzo dobrym przyjęciem. Ciekawostką może być fakt, że aktorzy Opolskiego Teatru jeszcze przez wiele lat śpiewali romskie pieśni z tego spektaklu przy różnych okazjach. A atrakcyjna plastycznie lalka stanowi świadectwo pracy reżyserskiej Włodzimierza Fełenczaka. Zapraszamy na stronę
w w w kropka atticus kropka p l.
do działów dzieła sztuki i antyki, propozycje na prezent oraz teatr, film.
Zakochaj się w antykwariacie.